Kyrie eleison, chryste eleison, chryste usłysz nas, chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, Módl się za nami, Matko miłosierdzia, módl się za nami, Matko łaski Bożej, módl się za nami, Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami, Matko najczystsza, módl się za nami, Matko dziewicza, módl się za nami, Matko nie nienaruszona. Módl się za nami, Matko najmilsza, módl się za nami, Matko przedziwna, módl się za nami, Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, Módl się za nami, Panno Wsławiona, Módl się za nami, Panno Można, Módl się za nami, Panno Łaskawa, Módl się za nami. Panno-wierna, módl się za nami, zwierciadło sprawiedliwości. Módl się za nami, stolicą mądrości. Módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami, przybytku Ducha Świętego, módl się za nami, przybytku chwalebny, módl się za nami przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, Módl się za nami. Domie złoty, Módl się za nami. Arko przymierza, Módl się za nami. Bramo niebieska, Módl się za nami. Gwiazdo za módl się za nami, uzdrowienie chorych, módl się za nami, ucieczko grzesznych, módl się za nami, pociechom Módl się za nami, pocieszycielko strapionych. Módl się za nami, wspomożenie wiernych. Módl się za nami, królowo aniołów. Módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, Módl się za nami, Królowo Wyznawców, Módl się za nami, Królowo Dziewic, Módl się za nami, Królowo Wszystkich Świętych, Módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, módl się za nami. Módl za nami, królowo pokoju, módl się za nami, królowo Polski, módl się za nami, królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Przepuść nam, Panie, Przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Wysłuchaj nas, panie, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja. Bo z martwych wstał pan prawdziwie, alleluja. Módlmy się. Boże, ty przez zmartwychwstanie twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez jego matkę, Dziewicę Maryję, osiągnęli szczęście życia wiecznego przez Chrystusa. Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód. Racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, Pocieszycielko nasza, z synem swoim nas pojednaj, synowi swojemu nas polecaj, swojemu synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Maria miała bardzo głębokie życie duchowe. No, nadal ma. I to właśnie z głębi tego życia duchowego płynie zdolność, aby rozpoznawać w różnych sytuacjach, jak postąpić najlepiej. Mówiąc o dobrej radzie, przede wszystkim mówimy o tej radzie serca, o radzie dojrzałego sumienia. Które umie w bliskości z Bogiem, w tym takim dojrzałym życiu duchowym, rozpoznawać najlepsze rozstrzygnięcia i decyzje. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do ciebie ucieka, Twojej pomocy wzywa Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywione. Do ciebie, o panno nad pannami, i matko, biegnę. Do ciebie przychodzę. Przed tobą jako grzesznik płaczący staję. O matko, słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Chwale cię umajone. Góry, doliny zielone. z cieniste gaiki, Źródła i kręte strumyki. z cieniste gaiki. Źródła i kręte strumyki, co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami, chwalecie z nami panią świata. Jej dłoni nasza wieniec splata, chwalecie z nami Panią świata. Jej dłoń nasza wieniec splata, Ona dzieł boskich korona. Nad anioły wywyższona, choć jest panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest panią nieba ziemi, nie gardzi. Dary naszymi, wdzięcznym strumykim ruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje i co żyje, niech z nami sławi Mary. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.